The medication transport convoy has been stopped by terrorists. The terrorists have hijacked the convoy's trucks and are holed up in an as yet unknown location.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ostatniej już misji z kampanii Emergency 16 w Emergency 20.
Take care of everyone injured in the attack, find the convoy, disarm the terrorists, and get the trucks to their destination at the Reichstag building.
No i mamy tutaj kradzież konwoju medycznego w Berlinie, bo przenieśliśmy się w tej misji do Berlina. No i pierwsze co robimy, to tak naprawdę musimy wysłać wóz techniczny i pootwierać te samochody.
Yes, sir.
Wysyłamy 4 ambulansy na bok tutaj.
Count me in.
Wysyłamy 3 doktorów.
Right away.
Wysyłamy Intensive Care Transport Vehicle tutaj z tyłu.
Consider it done.
No i przydadzą nam się jeszcze 3 lawety.
Count me in.
A dodatkowo możemy się przygotować do drugiej części tej misji, czyli tutaj przy tym magazynie będziemy musieli go szturmować. Więc sobie możemy już podjechać inżynierem.
All right.
I oprócz tego możemy podlecieć właściwie helikopterem SWAT-ów.
No problem.
Do tego przydadzą nam się dwa policyjne wany i przyda nam się policyjny wóz, czy właściwie SWAT robot do zdefuzowania bomb.
Count me in. No problem.
Dobra, tutaj wszyscy już są.
Yes. Okay.
Strażakami bierzemy nożyce hydrauliczne i po kolei otwieramy
I'm on it. Yes.
Right away.
tutaj te pojazdy.
I'm ready. Count me in. Await order. All right.
Raz, dwa, trzy.
Yes. Yes. Aye, aye, sir. What's up?
Lekarzami możemy tu już podchodzić, niech leczą.
Got it. Yes. Okay. Aye, aye, sir.
Okay.
What's up?
Tym wozem się od razu możemy rozłożyć
Yes, sir.
i wysiąść ekipą.
All right.
Możemy po kolei już samochody tutaj zaznaczać, żeby je zbierać.
Await orders. Understood.
Await orders. Right Away. I'm ready. Right away. An emergency doctor should examine and treat the injured on the scene as quickly as possible.
Dobra, wszystko jest pootwierane.
Understood. Otherwise, they'll start to lose their strength.
Await orders.
Strażaków możemy zabierać już do pojazdu,
We cannot access the location. We should select another area to position ourselves.
All right. Yes, okay.
żeby nam tu nie przeszkadzali.
No problem. Right away.
Dobra. Już ta trójka wsiadła, wracamy do bazy.
Okay. Yes, right away. Await orders. Understood.
I pielęgniarzami najpierw załadujemy wszystkimi do tego dużego tutaj pojazdu medycznego, a później będziemy ładować do karetek.
Yes, okay.
Po kolei. Myk.
Right away. Await orders. Okay. Await orders.
Tu przy okazji już możemy też przygotować tą ekipę.
Yes, okay. Aye, aye, sir.
Lądujemy.
Yes, okay.
Wozy policyjne tutaj też przestawimy, żeby nie było zbytnio problemu z ruchem, bo tu się korki potworzyły niepotrzebne.
I'm ready. Understood.
Robocika mogliśmy sobie wysadzić na spokojnie.
What's up?
Yes, okay. The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
Dobra. Tutaj też ta ekipa wysiadła.
Yes, okay.
What's up? Problem.
Ta ekipa też wysiadła, dobra. A jeden ambulans już zgarnął, bo niepotrzebnie, bo trzeba było podrzucić
Yes, okay.
What's up?
im.
Can do.
What's up?
No i będziemy mieć mniej pielęgniarzy po prostu.
Got it. Can do.
Yes.
Niepotrzebnie się zająłem wtedy wysiadaniem tam.
Consider it done.
Yes, no problem.
Ten widzę cały czas ma problem z uzyskaniem tego pojazdu.
Right away. Await orders. Can do. Right away.
Yes, okay. Yes, sir. All right.
Widzę, to jest bardzo problematyczne dla tej lawety, żeby zgarnąć ten pojazd.
What's up? No problem. Okay. Okay. I'm ready. Understood.
Await orders. Yes, okay.
I mamy właściwie wszystkich, to jednego lekarza możemy wesłać
I'm on it.
Yes, okay.
do tego pojazdu.
What's up? Yes, sir. I'm ready. Yes, sir.
Yes.
I'm ready.
What's up?
Wsiadł, wsiadł, dobra.
Consider it done. Count me in. Aye, aye, sir.
Await orders. All right.
What's up? Yes.
Tymi pielęgniarzami też się już możemy załadować do środka.
Okay.
Yes. Aye, aye, sir.
Yes.
Tych lekarzy też już tu możemy odstawić.
All right.
Yes. Okay.
O, wreszcie się uda, widzę, zgarnąć.
Yes.
I'm ready. All right.
Okej, nie mogę.
What's up?
Czyli tymi pielęgniarzami nie mogę naraz być w środku i ładować do środka.
I'm ready. Can do.
Yes. Consider it done.
Await orders.
Yes.
Tu lekarze, tu do bazy.
Okay. Okay. I'm ready.
Do bazy.
All right. Await orders.
Ostatniego lekarza też już podjadę.
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
Lekko przyspieszę. Dobra.
Yes. Can do.
Okay.
Await orders. Can do.
What's up?
No i tutaj baza.
Got it.
Yes. Consider it done.
Dobra, ostatnia karetka już też zabiera. No i musimy teraz sobie wezwać dron SWAT
Got it.
i poczekać, aż będzie opcja skanowania, szukania tego właśnie magazynu. I wtedy wypuszczamy drona i znajdziemy właśnie ten magazyn, o którym wspominałem. Dobra, już karetka wjeżdża. Ok, wypuszczamy drona.
Okay.
Tu się już możemy przygotować.
What's up?
To niezły korek się zrobił.
The police drone has found the terrorists' hideout.
Dobra.
Warning! From the images taken by the drone, I can conclude that the entrance is booby-trapped.
What's up? Await orders.
Send in the SWAT robot to defuse the trap, but make sure that it doesn't get shot.
SWATA bierzemy. Cały oddział. I najpierw musimy zdefuzować bombę. To jest podstawa tutaj tej mapy. Nie możemy też za blisko podejść.
I'm ready.
You have
Got it.
I
defused the bomb.
All right.
po kolei jeden
What's up?
Now open the gate.
granat, drugi granat.
Right away. No problem. Yes? Understood.
Aresztujemy jednego gościa.
Understood. Okay.
I'm ready. All right.
Aresztujemy drugiego gościa.
Consider it done. Yes.
Idziemy też od razu bramę naprawić.
Okay. Right away.
Yes. Okay.
Dobra, są aresztowani. No, nawet w sumie nie naprawić bramę, tylko ją bardziej otworzyć.
Yes, okay. Yes.
Dobra, podchodzimy tutaj. Przyda się też wsparcie policji.
Yes, can do. Yes, okay. Consider it done.
Await order.
You've opened the gate.
Got it.
Advance with caution and take the terrorists out one by one.
Na razie się tutaj przesuniemy na
What's up?
Have the SWAT team advance with caution to secure the area.
obok. Obok tej bramy. I dobra.
Await orders.
No i tak, jeden granat tutaj.
Aye, aye, sir. Yes.
Drugi granat tutaj.
Understood. Right away. Yes.
I tak samo.
Understood.
Bierzemy jednego, bierzemy drugiego.
Count me in. I'm ready. Got it. All right.
Ok, ci są zgarnięci.
I'm ready.
What's up?
Tu jest SWAT, którego możemy użyć jeszcze.
Await orders.
What's up?
Ok, tych dwóch aresztowanych.
I'm on it. I'm ready. Right away.
Odstawiamy ich. I tu jest trochę, będzie już cięższa zabawa, bo jest trochę więcej tych tutaj bad boyów do sprzątnięcia.
Yes. Count me in. Await orders. Got it.
Więc wykorzystam tą czwórkę też policji.
Yes. Okay. What's up? I'm ready. What's up?
Bierzemy całą ekipę.
Yes.
Może bez inżyniera.
Yes. Okay.
Podchodzimy bliżej. I teraz tak. Trzeba najlepiej całą czwórkę złapać.
Await orders.
Więc rzucamy po kolei granaty.
I'm on it.
No nie, nie, nie wszyscy.
Understood.
Nie, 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 nie. Kurczę, dobra.
Yes. Count me in.
1, 2,
Yes. Okay. I'm on it.
Yes, okay, okay.
3,
Await orders.
4.
Aye, aye, sir. I'm ready.
I zaraz będziemy powtarzać ten granat.
Right away. Understood. I'm ready.
Attention, more terrorists are approaching.
I'm on it. Await orders. Okay.
Yes, no problem.
I'm ready.
Najlepiej w kółko rzucać tymi granatami.
Right away. Yes. Okay. Understood. Count me in. I'm ready. Aye, aye, sir. Await orders. What's up? Yes?
No i zaczął strzelać.
Attention! A rescue team member is being attacked.
Yes, okay. Consider it done.
We're being shot at.
Yes, okay. Count me in. I'm on it.
Jeden policjant i tu drugi policjant.
Yes, okay. Consider it done. Count me in.
Yes?
Powtarzamy rzucanie granatami.
Can do.
Yes, okay. Count me in.
Aye, aye, sir.
I'm ready.
Okej, do tego chłopa widzę odstrzeliliśmy jednak.
Yes.
Taka ciekawostka. No trudno, będzie potrzebna
I'm ready. Understood.
jedna karetka.
Await orders.
Odstawiamy też tutaj
Count me in.
tych złapanych już.
What's up? Understood. What's up? What's up?
I'm ready.
Tutaj tą ekipą podchodzimy.
I'm ready. Okay.
Co ciekawe, ten SWAT z automatu podniósł
All right.
Await orders.
broń.
Understood. Okay.
Aresztujemy jednego, aresztujemy drugiego, bo oni tutaj wyszli chwilę później.
I'm ready. Can do. Aye, aye, sir.
Dobra.
Await orders. Await orders.
The police van is taking all the
Understood.
Yes.
prisoners
Aye, aye, sir.
Okay. To the detention cells at the base. Yes? Okay. Got it. I'm ready.
Tu ci policjanci jeszcze
Yes?
mogą wsiąść.
Consider it done.
Yes?
Jednego sobie zamienimy w takim razie, bo tam jeden w akcji jest.
Okay. Yes, sir.
Dobra.
Yes. I'm on it.
Await orders.
I ten wóz możemy do bazy wysłać.
I'm ready. Yes, sir.
Await orders.
Okej, ściął się czy co? Dobra, jest. Jedzie, jedzie.
Count me in.
No i mamy już tutaj czwórkę SWATów wolną.
I'm ready.
Jak widać, mamy jeszcze kilku do posprzątania. Bierzemy tą czwórkę. Najlepiej w tym momencie
Yes? Okay.
obrzucić tych dwóch.
Consider it done. What's up? Yes, sir. Yes, sir. Await orders. Can do. Yes, sir. Yes? Okay. Aye, aye, sir. Got it. Yes? Count me in.
Profilaktycznie jeszcze jeden rzut dla tamtego. No jak widać, też jest zabezpieczone tutaj wejście do budynku bombą, więc defuzujemy od razu robocikiem.
I'm ready. I'm ready.
Tutaj ta dwójka czeka na wsparcie.
What's up? Understood.
What's up? Got it.
Yes? Okay. Understood. What's up? Okay.
Mamy trójkę wolną, możemy się zająć tutaj tym jednym gościem.
Yes? Okay. Yes, sir. What's up? Count me in. Okay.
O nie, ten zaczął strzelać z tyłu.
I'm ready.
Trzeba też go od razu obrzucić.
Count me in. Member is being What's up?
Dobra, tym się szybko zwijamy.
You have defused the bomb. Now have the SWAT team storm the terrorists' headquarters.
Right away. Yes?
Robocikiem się możemy cofnąć już do wozu. Czyli zostało nam tych tutaj dwóch.
What's up? Yes?
Dobra.
What's up?
Obrzucamy
Got it.
I'm ready.
granatem jednego, obrzucamy granatem drugiego.
Yes, sir. Can do.
Tym aresztujemy od razu.
I'm ready. Right away. Can do. Await orders.
Ok, z racji, że ten
Okay.
Await orders.
obrzucił, ma chwilę przerwy, zamienimy go jednego z drugim, czyli jeden rzuca, drugi łapie.
Count me in. Consider it done.
Ok, dobra.
The police van is taking all the prisoners to the detention cells at the base.
I'm ready.
Czyli musimy wezwać jeszcze jeden wóz, van policyjny.
No problem. Await orders.
Tych SWATów możemy wysłać do szturmowania budynku,
All right.
a inżyniera używamy teraz do takiego celu jak za chwilę naprawienie tych pojazdów.
Yes. Okay.
Możemy wysłać doktora wraz z ambulansem też tutaj na plac, żeby tego jednego gościa sprzątnąć.
All right. Consider it done. Yes? I'm ready.
Tą ekipą się zabieramy.
I'm ready.
Także teraz już ostateczny szturm na budynek. Wszyscy są z zewnątrz posprzątani. Widzicie, w środku jest zadyma.
You have arrested the terrorists' leader. Now instruct an
What's up?
No i dobra.
engineer to recover the trucks carrying the medication.
Odstawiamy wszystkich.
Consider it done. Yes? I'm on it.
Okay. Yes. Aye, aye, sir.
A inżynierami naprawiamy te wozy.
I'm ready. All right.
Udało się, że tylko jedna ofiara. To też, co ciekawe, NPC-ty w sumie same strzelały do nich. Wow, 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 co tu się stało?
Await orders.
You have recovered a truck. Now deliver it to the quarantine camp.
What's up?
Chcieli wjechać przez <laughs> chodnik, okej. Może po prostu staniemy sobie tutaj.
What's up? Understood.
Dobra, naprawiamy następny.
Yes. Understood. What's up?
Yes? Can do.
Okay.
Wysiadamy od razu tymi pielęgniarzami.
Yes? Got it.
Wchodzimy na środek placu.
What's up? Consider it done.
I lekarz też do leczenia od razu.
Consider it done.
Drugi wóz naprawiamy, naprawiamy trzeci.
Yes. No problem.
Wszyscy są zgarnięci, więc wysyłamy do bazy.
Yes. Okay. Understood.
Yes?
SWATów możemy też już od razu zapakować do helikoptera.
Got it. What's up?
Ten z robotem też możemy do bazy wysłać już.
No problem.
Yes?
Dobra, inżynier naprawił wszystko, więc te trzy wozy
I'm ready.
I'm ready.
zaznaczamy. I tutaj, gdzie wykrzyknik na mapie, wysyłamy.
Consider it done.
Await orders.
Inżyniera możemy też już do wozu załadować.
All right. Yes.
Jeden nie wsiadł.
I'm ready. Consider it done.
O Jezu, co oni tu kręcą? Teleporty, okej.
Yes. Okay.
Ciekawe, ciekawe.
We cannot access the location. We should select another area to position ourselves.
O, przerosło, widzę, przerosło.
What's up?
Tym wozem.
Yes, okay.
Czasem to AI w tej grze mnie miażdży po prostu.
Understood.
Yes. Count me in.
Słotu wysyłamy do bazy.
Await orders.
No i co z tym wozem?
Yes, okay.
Wyjedzie czy nie? Dobra, wyjechał, dał radę.
No problem.
Jedziemy do bazy. Jeden dojechał. Do bazy, do tego szpitala polowego, czy nie wiem, jak to w sumie nazwać.
What's up?
No coś takiego, że dostał w płuco <laughs> i ma otwartą ranę.
Yes.
Czy tym wozem podjadę?
Okay.
Nie mogę w ogóle nim podjechać nawet, okej.
Yes?
Jest blokada niewidzialna. Tym wozem też możemy.
I'm ready.
Haku.
Consider it done. Yes, okay.
Tutaj też haku.
I'm on it.
Wyleczony gościu.
Await orders. Consider it done. Await orders. No problem.
I dobra. Odsyłamy ostatnią ofiarę do karetki.
I'm ready.
Ostatnią, właściwie z tej części mapy jedyną.
Yes. Okay. Right away.
No i będzie misja zakończona.
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
Jak widać, wszystko dojechało. Teraz tylko już karetka. Dojeżdża i koniec misji.
You have disarmed the terrorists.
No i to była ostatnia, piąta misja w Emergency 16 tej kampanii.
Good work. Excellent. You completed all tasks flawlessly.
Złoty medal. I to by było na tyle.
Well done.
I za chwilę zaczynamy po prostu kampanię Emergency 17, a później misję z Emergency 20. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę. No i do zobaczenia w następnych filmikach. Trzymajcie się, cześć.